Czyli może ktoś chorował na serce. Poczekajcie chwilę. Ale ktoś idzie. Kurde, kto to jest? A tu kolejny medalik z Panem Jezusem. Nie wiem, czy to jest srebro, czy nie. Dobrze, znajdujemy się w środku tego opuszczonego domku, ale już widać, że od dawna opuszczonego domku, ponieważ tak jak widzicie, te pajęczyny, mam nadzieję, że widać je na kamerze, tworzyły się od dziesiątek lat. I wcale się nie zdziwię, jak tu utworzyło się nawet nowe życie. Obca forma życia. No ale cóż, z tego co widzę, to chyba ten domek ma nawet strych. Dobrze. Ach, kurde, teraz będę musiał niestety otwierać wszystko gołymi rękami, bo musiałem oczywiście zapomnieć tych rękawiczek. Dobra, zobaczymy, co jest w samym domu. Już otwieram, bo wchodzimy w sumie przez... Czekajcie. Nie, to chyba... Aha, chyba są szerszenie na strychu. No fajnie. Ale trudno, dobra. Otwieramy pierwsze drzwi i zobaczymy, jakie sekrety skrywa ten domek. Widać, że tu już nie było nikogo od bardzo długo. Sądząc po tych pajęczynach, które tu się stworzyły. Wow. Naprawdę. Przez to, że dach jest jakby taką blachą stalową, przez taką jakby, chyba to jest blacha stalowa tego dachu i jest nowy, to ten domek ocalał praktycznie w nienaruszonym stanie, ponieważ tutaj się wilgoć nie została. No i dobrze, może zaczniemy od prawej strony. Łóżko, tak? No i oczywiście Pan Jezus. Ładna fotografia.
Tak jak widać, wszędzie burz. Nic praktycznie tu nie ma. Same lasy. Ale widać no niestety, że to wszystko było przez szabrowników już demolowane, szukane jakichś skarbów. Widać, ale to może powiem za chwilę, że najprawdopodobniej mieszkała tu jakaś babulinka, która lubiła sobie szyć. Tak jest. Świece, stare naklejki, jakiś jakby bajek. I tak widać, że też zapewne szydełkowała ta babulinka. Jest jakiś obrazek. O, taka ładny obrazek się uchował. Co tu jest? O, tu jest chyba jakaś od jakiejś ramki. Na samej półce nic nie ma. Na szafce. Znaczy, tutaj mi się pierwsze co rzuca w oczy to gazeta. Katowice Bielsko-Biała. Ale dość nawet chyba nowa. 2001 rok, 24 grudzień. Ciekawe. Tu tak samo jakieś półki pozdejmowane. Ciężko. No, nie będę tego otwierał, ale tam nic nie ma, musicie mi uwierzyć. Taki piecyk. Wszystko pajęczyny po prostu. Co dominuje w tym domu, to pajęczyny. Ale tak mówiąc szczerze, taka ładna toaletka jakby. Dla kobiet oczywiście. Ładnie się ten mebel prezentuje. Tak zrobić renowację go. I mówiąc szczerze, mógłby się jeszcze w jednym domu pięknie prezentować. Nic nie ma w szufladach, już jest wszystko praktycznie, tak jak widzicie, ogołocone. Chyba ławeczka, mi się wydaje, że ławeczka sprzed domu. W szafach są, bo tutaj niestety są tak samo rzeczy porozrzucane. Nie wiem, kto to porozrzucał. Nic już się niestety nie poradzi. W szafie w sumie rzeczy kobiece.
Jakieś naklejeczki. No i ogólnie już mi się mniej więcej zarysowuje obraz, kto tu mieszkał, co tu się mogło stać i już wam zaraz powiem. No i cóż, ogólnie zarys tej historii, ogólnie tego domu, według mnie, oczywiście to jest moje zdanie, prezentuje się tak na pierwszy wizur, że mieszkała tutaj jakaś taka, mi się wydaje, kobiecinka, babulinka. Takie, moim zdaniem to są rzeczy takiej starszej pani, tak? Która sobie tutaj samotnie mieszkała. Mówiąc szczerze, gazeta już jest z 2001 roku, czyli w tych latach najprawdopodobniej to były już takie chyba ostatnie momenty. Tutaj możliwe, że lokatorów tego domu, ponieważ widać, że ten dom już jest opuszczony od bardzo, bardzo dawna. Jeszcze tak dużych pajęczyn nie widziałem w żadnym opuszczonym domu, aż tak dużych po prostu wszędzie. Więc widać, że tutaj nikogo nie było już dość długo i że w tych właśnie latach 2000, coś tam może plus trochę, ten dom po prostu został opuszczony, tak? No i to tyle, ale idziemy dalej, zobaczymy jeszcze, chyba tam zostało jedno pomieszczenie, chyba tak, z tego co mi się rzuca w oczy. No i zobaczymy, co tam się jeszcze znajduje i jakie ślady znajdziemy, mówiąc szczerze, po byłych lokatorach. Idziemy. Będziemy przechodzić tam dalej, ale z tego co, zobaczcie, z tego co się tak rzuca oczy, to wejście, te framugi, chyba dobrze mówię, jest bardzo małe, bardzo, bardzo mało ktoś potrzebował miejsca sam, więc mi się wydaje, że najprawdopodobniej chyba jakiś fluid może, czy do malowania rzęs, nie wiem. Ktoś po prostu bardzo mało potrzebował miejsca tutaj w tym domu i najprawdopodobniej był ktoś dość niski i mały. Dobrze, przechodzimy do tego pomieszczenia. Z tego co widać, to trochę jest to dziwne, ponieważ zobaczcie, w jak nienaturalny sposób jest postawiona ta kanapa. Aha, i okno. Czekajcie, może najpierw do okna. Tak, okno można bez problemu otworzyć. Nie wiem, czy się otwarło samo, czy po prostu szabrownicy je otwarli. Oczywiście piękne obrazy, ale zaraz do nich przejdziemy. Trochę mi się to wydaje dziwne, ta ogólnie kanapa. No i tak widać prąd, chyba już dawno też odłączony. I tak jak widać pełno pajęczyn. Naprawdę w tym domu jest multum pajęczyn. Tu Pan Jezus oczywiście.
Przechodzimy sobie tutaj. Portfel. Rzeczy osobistych nie ruszam. Po prostu mam taką zasadę, że po prostu ich nie ruszam. I tak widać, że to rzecz typowo. O, wsadzę was tam, zobaczycie. O. Nic tam nie ma. Musicie mi uwierzyć, że nic tu nie ma. Muszę sobie ustawić kamerkę. Dobra, tu są jakieś szuflady. Czy szuflady przedstawiają jakąkolwiek wartość? Nic tu nie ma. Są jakieś sztuczne kwiaty tylko. I cóż tutaj mamy? Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to taki medalik. Może mi się uda wykonać zdjęcie jakieś dobre. To wam pokażę. Nie potrafię rozszyfrować na ten moment, co to może być. A tu kolejny medalik z Panem Jezusem. Nie wiem, czy to jest srebro, czy nie, ale ładnie to wygląda. Chyba nic więcej tu nie ma. O, kolejny medalik. Też chyba z Panem Jezusem. Ktoś lubiał zbierać medaliki. Tu jakieś chyba te koraliki. Tu już raczej nic nie ma. Dalej. Raczej tutaj szabrownicy nie zabrali. Dobra, obraz number 1, czyli Pan Jezus, też piękny. No tak jak widać, lata 2000. A tutaj Maryja Panna z dzieciątkiem Jezus. Też piękny obraz. Drzwi dość nowe, ale wszystko praktycznie w tym domu jest pootwierane. No i dobrze, i tutaj się orientujemy, jakie to są leki. Może wy będziecie wiedzieć. Tu już widać, piszę, że tu są krople nasercowe. Czyli może ktoś chorował na serce. Poczekajcie chwilę. Ale ktoś idzie. Kurde, kto to jest? Nie wiem, czy to widzieliście, ale ktoś tu szedł.
Jakiś facet z kobietą w takiej dziczy, z torbą podróżną przez las. Mam nadzieję, że jacyś włóczykije. Chyba nawet nie zauważyli, że tutaj jest opuszczony dom. To dobrze, bo nie będę musiał się z nimi konfrontować. Poczekajcie, ja sobie tylko nasłucham i zobaczę, czy po prostu jest czysto. Dobra. Będziemy kontynuować. Trochę się wystraszyłem. Tutaj na nogi, apo, napro, no i jakieś leki. No wiadomo, że ci niestety starsi ludzie też chorują, no też muszą wykupować dość dużo leków. W szafce nic nie ma. Z tego, co mi się rzuciło w oczy. Taka dość ładna popielnica sobie tu leży. Tu rury. Możliwe, że tu może była nawet kuchnia jakieś. Tylko wiecie, co mnie dziwi? Że tu nie ma łazienki. <laughs> Tu chyba nie było łazienki, tak mi się wydaje. Rzeczy typowe dla kuchni. Tutaj tak samo Nivea. Też jakieś szklanki pozostawały. Teraz zobaczymy tutaj. O, mąka. Takie typowe kuchenne sprzęty. Każdy ma je w domu. Nic tu nadzwyczajnego nie ma. Szczoteczka do zębów. Szczoteczka do zębów. Może na chwilę ją sobie dotknę, no trudno. Może zobaczę. Signal. Widać chyba, że stara, nie? Tak mi się wydaje. Ładny taki zapach staroci, można powiedzieć. A tutaj jakieś... Czekajcie, może potem herbaty oczywiście. Patrzę, czy w ogóle znajdę jakąś datę użytku. O, jest. 01.2013. Tak, 2000. Myślę, że od 2 do 2, 2, od 2000 lata, czyli te do 2003. Coś się tu musiało wydarzyć złego. Nic tam nie ma. Tutaj takie prowizoryczne światło. I raczej mi się nie uda wejść na strych, ponieważ nie ma tu wejścia na strych. Jest chyba z tamtej strony, ale jest tak zarośnięty, że... No i właśnie tu się nawiązuje problem do tego, że po prostu Jak wszystko zarośnie w lato, to nie da się po prostu wejść w niektóre miejsca, bo są za bardzo zarośnięte. Trzeba było wykarczować i dopiero wejść. Dobrze. Oczywiście, no cóż, tak jak zawsze patrzymy światłem ultrafioletowym, czy tutaj czegoś podejrzanego nie ma. Taki smaczek. Taki nasz smaczek na wyprawach. Więc zaraz wracamy. No dobrze, to teraz czas na światło ultrafioletowe. Zobaczymy, czy coś ciekawego znajdziemy w tym opuszczonym domu. Jakieś ślady krwi na przykład. Albo inne dziwne znaleziska, które można znaleźć pod światłem ultrafioletowym. Więc zaczynamy. Ja gaszę to główne światło i wchodzimy. Zacznijmy może sobie od tego pomieszczenia, przez które weszliśmy, tak? Przez te otwarte drzwi tu. No dobrze, tutaj za bardzo nic nie rzuca w oczy. Jak widzicie, fajnie świeci niektóre te materiały nawet dość fajnie świecą, tak jak widzicie. Tutaj wiadro. Cały czas mówiąc szczerze, teraz myślę o tym strychu. Jakby się tam można było przynajmniej zobaczyć, co tam jest. Nie wiem, czy to widzicie, ale tak samo nic tu za bardzo nie ma. Sobie poświecimy. No, pajęczyny za bardzo chyba nie emitują tego światła, tego co widać. Dobrze, wchodzimy do głównego pokoju. Fajnie, bo tu jest dość ciemno i można... Znaczy, tak bardzo te promienie dzienne nie świecą i można zobaczyć o wiele więcej niż w niektórych tych. Patrzcie, jak ta zasłonka fajnie emituje to światło. Łóżko. Na Pana Jezusa też poświecimy. Ładny kolorek mu daje. Podłoga. Podłogi, no niestety nie zobaczymy, bo za bardzo świeci. <clears throat> Po tych rzeczach tu porozrzucanych. Mówiąc szczerze, no to co lubią, ludzie robią, nie wiem, czy to są okoliczni mieszkańcy, czy coś, szabrują te wszystkie rzeczy, no to no i ja to neguję, tak, tak żeby komuś ogólnie wejść i po prostu tak wszystko porozwalić. Ja rozumiem urbex i na przykład zwiedzanie tak, takich opuszczonych miejsc, żeby udokumentować, żeby potem jak nawet się to zawali, bo i tak myślę, że właściciele tego, nawet jeśli ktokolwiek to przejmie, nigdy po prostu nie będą tego remontować, tylko po prostu wyburzą i chyba będzie bardziej opłacalne postawić coś nowego. Tutaj nic nie ma, ja tu nic nie widzę tak samo. Ale oczywiście wykonamy takie Badanie. Tutaj tak samo nic nie ma. Ta kanapa jest dość interesująca. Oczywiście musiałem wejść w pajęczyny. I tutaj tak samo nic się nie rzuca w oczy. Jakaś dziura. Dziura po piecu. Tak widzicie. Ale w tej dziurze nic nie ma. Dobrze. Tutaj jest za jasno. Może po tej półce trochę popatrzymy. Biały skrawek jakiegoś materiału się tutaj bardzo emituje to. Tutaj tak samo nic. Oczywiście te ceny, tak jak widzicie, bardzo je emitują. Bardzo mi się to podoba. <laughs> Dwa razy się już, można powiedzieć, nabrałem na to, że to jakiś fajny skarb albo coś. O, poczekajcie. Co to jest? To jakiś... Fajnie to wygląda. Wygląda to jak brylant, ale to nie jest brylant na pewno. To jakby jakiś guzik stary. Nic tu nie ma ciekawego. Herbata, ocet chyba. Też te stare rzeczy. No niestety. Nic tu nie ma. No i cóż, sam nie wiem, ponieważ zobaczę, czy będzie się dało dostać do tutaj na ten strych. Może jakiś sposób wymyślę. Szkoda, że tutaj nie mam miejsc wejścia z domu. Ja muszę się zastanowić. Albo będziemy się widzieć jakimś sposobem na strychu, albo po prostu będziemy się widzieć na podsumowaniu, więc zaraz zobaczycie. Ja się tak włączam na szybko, ponieważ gdy patrzyłem i rozglądałem się za strychem, muszę bardzo cicho mówić, to usłyszałem kroki zbliżające się do mnie i ogólnie chyba ci ludzie, co tam przechodzili obok tego domu, nie wiem, to jest kompletny las, to jest jak dla mnie bardzo dziwne, to możliwe, że oni się teraz zbliżają do tego domu. Wyjście, które weszłem, znaczy, które weszłem na samym początku, nie dam rady nim wyjść, ponieważ poczekajcie, ponieważ tam się kręcą ci ludzie i teraz no, mogę podziękować tylko szabrownikom, że udostępnili mi wyjście tym o tutaj oknem. Dobra, ja teraz będę dość cicho, ponieważ nie chcę, żeby ci szabrownicy mnie usłyszeli.
Dobra, bo słyszę coraz to głośniejsze kroki. Ja będę uciekał tam w stronę lasu. No i cóż, będę musiał iść naokoło, no ale trudno. Po prostu muszę się stąd ewakuować, bo po prostu ktoś się zbliża. Ja wam dziękuję za oglądanie. I no i cóż. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ja się ewakuuję. Na razie.